Proszę państwa, w tej ustawie chodzi tylko o jedną rzecz. Ja nie rozumiem, dlaczego państwo nie pozwalacie opinii publicznej, wszystkim rodzicom zapoznać się najpierw z materiałami, które każda jedna organizacja pozarządowa chce przekazywać dzieciom, tylko państwo chcecie utrzymać w tajemnicy do samego końca to, co jakaś organizacja chce przekazywać, po to, żeby rodzice nie mieli wstępu do tego. My tylko chcemy, niech się pani nie denerwuje, pani minister, naprawdę pani nerwy są nie na miejscu. Dyskutujemy. Proszę państwa, chodzi tylko o to, żeby każda organizacja pozarządowa, którą zapraszamy do polskich szkół, najpierw przedstawiła wszystkim, co chce dzieciom pokazać, co chce dzieciom powiedzieć. Chodzi o transparentność. Chodzi o transparentność. Jeśli pan poseł Dziambor mówił o wolności, panie pośle, no dla mnie wolność to transparentność, otwartość. I właśnie o to walczymy w tej ustawie. Chcemy wiedzieć, co jedna, druga czy trzecia organizacja pozarządowa chce przekazać dzieciom w każdym miejscu Polski. Chcemy wolności dla rodziców. O to właśnie walczymy w tej ustawie. O tym dyskutowaliśmy u nas na spotkaniach również w ministerstwie. Transparentność. Transparentność, której dzisiaj absolutnie brakuje.